Dobra, wstałem, kurde. Słuchajcie, to jest to kolejny odcinek na moim kanale. Cześć, tutaj Zenciak w ogóle. No i słuchajcie, zostawcie wszyscy łapkę w górę, wbijmy tutaj 1000 łapek w górę. Jeżeli wbijecie, będzie kolejny taki odcinek. I napiszcie w komentarzu admin, to wam przypnę serduszko. I słuchajcie, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał oczywiście z dzwonkiem, ponieważ połowa osób, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje, więc po prostu to zróbcie. Wszyscy oczywiście z dzwonkiem. Jeżeli to zrobiliście, napiszcie również w komentarzu, to wam przypnę serduszko i nawet odpiszę, więc no myślę, że spoko. I wbijajcie na mój serwer ytmc.pl, który startuje, słuchajcie, 21 o godzinie 16, także no, wszystko macie w opisie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj właśnie, sobie wstaliśmy, bo słuchajcie, strasznie późno generalnie poszedłem spać, jestem generalnie mega zmęczony. No i słuchajcie, dowiedziałem się, ty w ogóle czemu to są drzwi ten otwarte? Kurde, nie zamknąłem chyba na noc, nie wiem kurde o co chodzi. Słuchajcie, właśnie, o widzę, że jakieś stragany się tutaj generalnie jakieś rozłożyły. Zaraz tutaj właśnie zobaczymy. Dobra, pójdziemy zobaczyć w ogóle, co tutaj jest generalnie. Okej, tu są jakieś kurde diamentowe, tu jest jakiś ten, okej, dobra, pójdziemy na początku do tego najbardziej takiego biednego, że tak powiem, bo kurde, nie, żeby mnie nie słyszał, kurde, tylko on, ten sprzedawca, bo będzie przypał. Pójdziemy sobie na takiego no, najbardziej biednego, bo słabo z pieniędzmi troszkę u mnie. Dobra, pójdziemy sobie, zobaczymy, co tutaj jest. O kurde, admin za 10 zł, słuchajcie, za 10 zł można kupić admina. I słuchajcie, on będzie miał dostęp do Kick, Fly, God itp. No ej, what the fuck, o co chodzi w ogóle? Admin za 10 zł. Dobra, czekajcie, zobaczymy. Okej, widzę właśnie tutaj, że admina można kupić za 10 zł. Słuchajcie, ja idę szybko do domku i słuchajcie, może kupimy tego admina, co wy na to? Mam nadzieję, że kurde zdążę szybko, czekajcie, szybko wezmę tutaj ten i wezmę mięsko, żeby tutaj nie zgłodnieć. Nawet śniadania, słuchajcie, nie zjadłem, masakra. Dobra, pójdziemy sobie tam szybko i kupimy tego admina za 10 zł. Myślę, że kurde, fajnie będzie. Dobra. Cześć panie sprzedawco, chciałbym kupić tutaj admina za 10 zł.
Nie ma problemu, niech pan tutaj daje pieniążki, już panu go podaję.
Okej, dziękuję, tutaj już kupuję. Dziękuję, dziękuję. Dobra, okej, słuchajcie, mamy admina za 10 zł. Zobaczymy, słuchajcie, co on tam ma. On tam, jeszcze go widziałem, to ma tam Kick, Fly, God itp. Dobra, sprawdzamy to, słuchajcie. Dobra, klikam prawym. Słuchajcie, jest na czacie, tutaj pisze Zenciak kupił admina za 10 zł. Słuchajcie, zobaczymy, czy możemy to robić. Uwaga, ukośnik fly. O kurde, słuchajcie. O kurde, słuchajcie, ja mogę latać. Mogę latać, słuchajcie, mam admina za 10 zł, jak kozacko. Nie wierzę w to, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, czy możemy ukośnik God? Możemy ukośnik God, słuchajcie, jesteśmy teraz nieśmiertelni nawet.
Także nic nam nikt nic nie zrobi. No kurde, słuchajcie, zarąbiście, zarąbiście. Mega się cieszę z takiego powodu. Dobra, w sumie sprawdzimy, co jeszcze tutaj ma tutaj generalnie tutaj, mają na straganach. Dobra, tu jest jakiś admin za 100 zł. Kurde, dostęp do Game Mode, ban i słuchajcie, OP. O kurde, ej, dobra, nie. Słuchajcie, ten admin będzie już w ogóle kozacki. Ten admin to pobije chyba wszystko. Nie będzie chyba już lepszego admina, mi się zdaje, bez kitu. Dobra, słuchajcie, tylko ile to kosztuje? Za 100 zł, słuchajcie, za 100 zł. Kurde, zobaczę szybko w domku, czy mam może jakieś jeszcze pieniądze, ale chyba nie mam, kurde, nic nie mam, dobra, szkoda, dobra. Pójdźmy się przespać i zaraz sobie to potestujemy. Dobra, słuchajcie, wstałem, idziemy obczaić tutaj, co tutaj w ogóle się dzieje i co możemy tutaj robić. Dobra, czy możemy się tepać do ludzi, słuchajcie, to jest kozackie, słuchajcie, możemy się tepać do ludzi. Dobra, tepnijmy się do jakiegoś Patryka. Cześć, cześć Patryk, cześć Patryk. Słuchajcie, widzicie nawet tą rangę admin 10 zł, słuchajcie, masakra, to zadziałało wszystko. Za 10 zł, cześć, hej. Dobra, mam pomysł, może od niego weźmiemy emeraldy, bo... Daj... O kurde, gdzie on zniknął? O dobra, jest. Słuchajcie, może ma emeraldy jakieś, zobaczymy, czekajcie. Tak, masz może jakieś emeraldy? Dobra. Zobacz, spytamy się, czy ma jakieś emeraldy. Kurde, bo by się serio przydało. Tak, a ile? Zobaczymy, ile ma. Kurde, może mi starczy akurat, kurde, to by było kozackie. Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. I słuchajcie, nie zapomnijcie zostawić wszyscy łapkę w górę teraz, zostawcie łapkę w górę. Dobra, stack i 36. Ej, stack 36 to jest przecież, to jest 100 emeraldów. Dasz? Dobra, napiszmy, czy dasz. Bo cię zbanuję. Dobrze, admin, ja nie chcę bana. Dobra, dał mi, słuchajcie, emeraldy. Jak kozacko w ogóle. Dobra, słuchajcie, mamy emeraldy, także myślę, że mega kozacko. Ja sobie włączam tego flya i goda. I słuchajcie, polecimy gdzieś w ogóle. Czekajcie, właśnie musimy testować jeszcze kick, bo mamy podobno kick. Ukośnik kick Patryk. Siema. Słuchajcie, mogę kikać nawet graczy, co to jest w ogóle za kozacka sprawa, nie? Ten admin za 10 zł. Dobra, ale idziemy sobie sprawdzić tego admina za 100 zł. Dobra, słuchajcie, jestem już sobie tutaj przed domem. Idziemy... O kurde, czekaj, tu jest jeszcze jakiś ziomek. Tu jest jeszcze jakiś ziomek, ale dobra, na razie się nim nie przejmujmy. Nie przejmujmy się. Witam pana, dobra, nieważne, nieważne. Ja sobie chcę kupić na razie admina za 100, słuchajcie, złoty. Zaraz to sprawdzimy. Uwaga, uwaga. Admin 100 zł. Dobra, otwieram to, ale idę sobie do domu generalnie. Pójdę sobie do domku. Pójdę sobie do domku. I czekajcie, do czego on miał w ogóle dostęp? Do, słuchajcie, chyba Game Moda nawet mamy dostęp teraz, ukośnik GM1. Dobra, zobaczymy to, słuchajcie. Okej, mamy GM-a i możemy dawać chyba OPy. OP, czekajcie, na przykład zenciak 2. Słuchajcie, możemy dawać opy, słuchajcie, możemy dawać opy, ja na razie zabiorę. Dobra, czyli kozacko, już mamy opa, mamy normalnie jakby opa, czyli mamy game moda i możemy banować, tak? Możemy banować, słuchajcie. Dobra, kurde.
Fajnie, fajnie. Dobra, słuchajcie, ja się muszę z tym chyba przespać też znowu, bo to jest jakaś totalna masakra, co się odwala. Dobra, słuchajcie, obudziłem się właśnie. No i kurde, chyba potestujemy trochę tego game moda. Potestujemy, słuchajcie, tego game moda. Zobaczymy, co tutaj można mieć. Bacony jakieś. Dobra, ja sobie wszystko tutaj wyłożę domek tymi baconami. Myślę, że to będzie na bardzo bogaty domek i w ogóle kozacka sprawa. Dobra, nie, sobie wyłóżmy to tym wszystkim. Będzie bogaty dom. Każdy będzie w końcu mówił, że jestem, kurde, totalnym kozakiem. Ale słuchajcie, wiecie co? Ja to bym chciał dopiero, kurde... Ej, co to jest za sklep? Ej, co to jest za sklep, słuchajcie? Admin za 10 tysięcy złotych, za 10 tysięcy złotych. Nie, jestem hazardzistą już. Dostęp do zniszcz serwer. Ja pierdzielę. Będę mógł zniszczyć serwer. Co ty gadasz? Resztę hajsu możesz oddać jutro. 100 zł tylko, 10 tysięcy złotych chcę, ale teraz chcę tylko ode mnie ten, dwa staki jakby, dwa staki złotych jakby, no nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, słuchajcie, nie, no musimy to sprawdzić, tylko musimy to... I tu jest jakiś ziomek, stary, no, ja piszę do niego, Klaudia, mogę... Czekaj, zobaczymy, co on ma, może zobaczymy, co ma. Daj emeraldy, Boban. Nie wiem, ja go chyba zabiję, bo może ma emeraldy akurat jakieś. Czekajcie, dobra, muszę włączyć GMA. Ja go tutaj zabijam, słuchajcie, zabijam go. Kurde, dobra, ma emeraldy, tylko czy to... Dwa, akurat tyle, ile potrzebujemy, słuchajcie. Akurat tyle, ile potrzebujemy, nie? Słuchajcie, dwa staki, dobra, tyle potrzebujemy, zaraz kupujemy. I od razu jeszcze zbanuję. Ej, słuchajcie, musimy szybko go zbanować, żeby nic nie odwalił. Dobra, elo pisze. Dobra, zbanowany. Ja kupuję admina za 10 tysięcy złotych, słuchajcie. 10 tysięcy złotych, uwaga. Admin. Uwaga. Elo. Mam admina za 10 tysięcy złotych, słuchajcie. Mam admina za 10 tysięcy złotych i możemy zniszczyć w tym momencie serwer, słuchajcie. Robimy to, słuchajcie. Nie, nie, nie widzę tego. Wy w tym momencie zostawcie suba z dzwonem, a ja, uwaga, piszę ukośnik zniszcz serwer. Cykam się to robić. Robimy to. Uwaga, jeżeli teraz zostawiliście łapkę w górę, to to zrobię. Uwaga, go. Niszczę serwer. Co jest? Jakieś odliczanie w ogóle. Włączam serwer. Co się dzieje? Co się stało? What? O co chodzi, słuchajcie? Serwer wyłączyło. Ja zniszczyłem serwer, słuchajcie. Nie, ja w to nie wierzę, nie? To było totalna, kurde, masakra, nie? Bez kitu. Dobra, słuchajcie, ja kończę ten odcinek, bo nie mogę tego przeżyć. Wejdźcie wszyscy na ytmc.pl, ja się z wami żegnam i cześć.